Na co dzień jesteś, wiem, trenerem tego tenisa ziemnego, tak?
Tak.
I co cię skłoniło, żeby ten kurs tutaj zrobić? Przedstaw się, powiedz, skąd jesteś.
Nazywam się Marcin Olesiński, jestem z Koszalina. Od pół roku prowadzę wraz z kolegą, starszym panem Andrzejem Ostapczykiem, szkołę tenisa Tenis Pro. Do kursu skłoniło mnie e, głównie to, że mogłem tutaj czerpać ogromną wiedzę z dietetyki, która jest też bardzo ważna w tenisie, zdrowe odżywianie i budowanie odpowiedniej sylwetki, e, która potem sprzyja dobrej kondycji, wytrzymałości i sile. A po drugie ta część siłowa, czyli umiejętność pracowania na, na przyrządach, na, na, na ciężarach stałych, wolnych i po prostu staranie się wyciągania z siebie jak największej siły, którą potem można pokazać na korcie.
No budowę masz taką solidną, jesteś szeroki w barkach, taki powiem ci tu z tych, jeśli chodzi o budowę kostną, to mogę powiedzieć, że chyba jesteś struktury największej, jaką tutaj z tych chłopaków, którzy, którzy byli, nie? Bo to nie wiem, czy ty potrafisz to wychwycić w swojej budowie i w innych budowie. No bo wiesz, często ocena swojej sylwetki jest różna u ludzi. Z reguły dobrze wyglądających jest negatywna, czyli nie po, tak się ludzie widzą słabo, a o tych, co są <laughs> często jacyś słabi, to widzą, że się lepiej. No. To jest taka zależność. Ty będziesz się rozbudowywał, czy tylko chciałeś się tutaj dokształcić w celu?
Na pewno chciałem się dokształcić, bo moje doświadczenie niestety na siłowni jest za małe, bo za mało składałem wagę na trenowanie i zdrowe odżywianie, jeśli chodzi o kwestie siłowe i kulturystyczne.
Mhm. Mhm.
Więc bardzo chętnie się rozbuduję, a teraz mając taką wiedzę będę robił to wszystko poprawnie, więc wierzę, że to pozwoli mi bardzo szybko uzyskać dobre efekty i przede wszystkim uniknę kontuzji, które no, nikt by nie chciał ich trafić.
Czyli generalnie dalej idziesz w swoim kierunku, a tutaj to było tylko w celach takich twoich yy, jakby poznawczych, tak?
Tak, poznawczych i myślę, że rozciąganie mięśni, które też tutaj nauczyliśmy się, jak wykonywać ćwiczenia, żeby te mięśnie się rozciągały, nie skurczały, jest bardzo ważne w tenisie, ponieważ tam mięśnie powinny być długie i silne, a nie krótkie i wysokie.
No i bardzo dobrze. No. To było miło, miło było Cię poznać.
Dziękuję bardzo.